Witamy wszystkich hodowców z hodowli Małgorzaty i Łukasza Karpińskich z oddziału Pińczów.
Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Witam Radzia.
Łukasz, zaprezentujemy sobie gołębia, którego przygotowałeś na aukcję świąteczną na portalu Gołąb w sieci. Rozpoczniemy od numeru, ja Ci oddam później głos, resztę opowiesz.
Dobrze.
Powiem tylko, że mój typ gołębia, przepiękna samica, bo to będzie samiczka.
Samiczka, tak jest. Jest to gołąbek o numerze 666.
Tak jest, 666.
I co bym chciał powiedzieć o tym gołąbku? Jest to gołąbek wyjątkowy dla mnie. Jest to gołąbek zinbredowany, bo to jest córka 3072 łączona na brata 875. Co bym tu chciał powiedzieć, że ten 875, znaczy w ogóle to jest taki gołębi, które praktycznie z ojca to jest z 14 roku, z matki z 15 roku. To jest praktycznie historia mojej hodowli się zaczęła, tych wyników od 2015 roku. No i tu ten 875 wydał kapitalną samicę 5019, a znowu ten 6139, mama tego gołąbka, u mnie wydała takiego samczyka tak samo 6092, dwa razy z rzędu, po 11, znaczy w tym roku i w zeszłym roku 11 konkursów. No u Karola, no to już wspomnę o 3350, gołębiu kapitalny, bo i w oddziale był pierwszym asem, i w rejonie był bodajże chyba drugim czy trzecim asem. Także tu są dwa super gołąbki łączone na siebie. Ale co tam jeszcze, tak bym chciał dopowiedzieć, bo tu jest i babcią tej samiczki, jest 3289. Jest to najlepszy praktycznie gołąb w mojej hodowli. Ona miała wynik w kategorii 13-11.
W kategorii Sport C wtedy, nie?
Tak, tak. Także tu ta 50-19 i ta właśnie 32-89 to są dwie najlepsze w mojej historii lotowania samice w kategorii C. No bo ta, no to już była trzecią samicą Polski.
50-19.
Tak, tak. W kategorii C. Zaś znowu ta była w C 13-11, miała lepszy wynik.
Ale zgłosiłeś ją do B, nie?
W B, tak, a mogłaby być już po prostu olimpijką, ale się nie udało. Ale to są praktycznie, no w tym gołąbku są najlepsze gołębie rozpłodowe, tak jak i lotowe, no bo już nie wspomniałem o dziadziusiu 3072. Tak samo, to też przecież najlepszy lotnik oddziału w 2016 roku.
<laughs> 14 konkursów.
14 konkursów, typowany do generalnego, drugiego wicemistrza Polski. No co tu jeszcze powiedzieć? No z góry tak samo, no dziadkowie, ciemny 95-70, 106-50. No tak, to już dla mnie, dla tej hodowli to już niezliczona ilość pierwszych, drugich, trzecich konkursów.
Hurykanka.
No i to tak Podarowaliśmy na aukcję świąteczną. Według mnie bardzo fajny gołąb, tak jak Radek mówi, że no i w ręce gołąbek ułożony.
No przepiękna będzie samica, ona już jest.
Może nie jest to gołąbek duży, ale jak na inbreda to jest bardzo fajnie ułożony gołąbek.
Pokażemy sobie jeszcze z głowy, jak ona tu wygląda, Łukasz, na koniec.
Myślę, kto tego gołąbka też nabędzie na tej aukcji, będzie zadowolony, bo to jest, tak jak powiedziałem na początku, to jest, w tym gołębiu jest tak jakby historia całej tej mojej hodowli, która się zaczęła z wynikami na ogólnopolskiej liście.
Już wystarczy tylko wspomnieć, że ojciec 14, 2014 rok, matka 2015.
Tak. Ja już nie, tak, Radziu, nawet nie wspominam już o rodzeństwie, bo praktycznie no, kto patrzy, obserwuje moją hodowlę, to rodzeństwo na gołębniku rozpłodowym, jak i lotowym, no to właśnie to, co robi całą robotę.
Tak jest, także taki gołąb z hodowli Łukasza i Małgorzaty Karpińskich na aukcji świątecznej. Ja tylko, Łukasz, podziękuję, że takiego gołębia przygotowałeś, a my wszystkich hodowców zapraszamy i żegnamy się hasłem dobry lot.
Również do zobaczenia, dobry lot i wszystkiego najlepszego na święta i w nowym roku.